Z dzisiejszej Ewangelii, a jest to Ewangelia według świętego Mateusza, pierwszy rozdział, wersety od 18 do 24. Z narodzeniem Jezusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym, nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Wziął do siebie Maryję, małżonkę. W dzisiejszej Ewangelii święty Mateusz rysuje nam postać Józefa, Józefa człowieka sprawiedliwego, którego rok niedawno zakończył się w Kościele, ale myślę sobie, że nawet po czasie roku świętego Józefa warto patrzeć na niego jako na przykład i na wzór. Tym bardziej, że trudno nam dzisiaj znaleźć przykład i wzór mężczyzny, który potrafi Boga słuchać, który potrafi odczytywać Bożą wolę, Boże Słowo, Boże prowadzenie i który bez zająknięcia, bez zawahania wchodzi i realizuje to, czego Bóg od niego oczekuje. Chciałbym, byśmy wszyscy tego się nauczyli. Byśmy się nauczyli tak żyć, byśmy się nauczyli tak Boga słuchać, tak wypełniać Jego wolę. I myślę, że warto zacząć to praktykować codziennie. Rano można otworzyć Pismo Święte, zobaczyć, co Bóg chce mi dzisiaj powiedzieć. Potem przez cały dzień nosić to słowo gdzieś w sobie. Wieczorem zapytać Pana Boga, czy to już wszystko, czy to już wszystko, co dla mnie na dziś przygotowałeś, czy może jest jeszcze coś, co warto wypełnić, aby Boża wola i Boże Słowo we mnie wypełniło się w sposób pełny. Dziękuję.